Siemanko, z wami to ja, Damianop221 i dzisiaj to jest odcinek, nie pamiętam, będę musiał sprawdzić. Zaraz powiem, który to jest odcinek. Nagrywałem niedawno Need for Speed'a Underground 1, zapraszam. To oznaczało, żeby dać suba. To jest odcinek 8. Teraz co nagrywam, to jest odcinek 8 i omijam czas, bo cały czas będę w domu, udawał, że jestem w domu. Dawno, dawno temu, w odległej galaktyce, cały czas jestem w domu i nic nie robię. Dobra, ja już wyszłem. Gdzie ja się znajduję? Pobiegniemy sobie. Hu. Wszystko zgniło. Wszystko zgniło właśnie. Będę musiał ustawić. Za telefonie coś sprawdzić. Dobra, zabieramy się za kultywowanie. Właśnie. Dlaczego ja tutaj do tego tura nie mam? Bo mi się tur popsuł, wiecie dlaczego? Pojechałem, podniosłem i coś się zablokowało tym osiągnikiem i się popsuło. Do końca nadal nie wiem jak. Fachowcy powiedzieli, że to powiedzą, jak się stało. Bo oni mają zdjęcie z tym turem właśnie i nagranie. Dzisiaj będziemy robić pracę. Tyle minut mnie nie było w domu, a tylko jeden dzień mnie nie było w domu, a patrzcie, pola posychały.
A będę musiał... Sąsiad tak do mnie przyszedł w traktorze, a ja nim jechałem. I on będzie teraz mi kultywował pole, ponieważ że ja mu kazałem. Dobra, sąsiad, ja wysiadam, a ty idź, ja masz zapłatę. Dzięki, że mnie oszczędziłeś. Sąsiad, jak ty jeździsz. Ale brzydko. Ja zaraz spróbuj, sąsiad. Masz, płacę ci. I kup sobie Need for Speeda Carbon, polecam. Albo coś sobie kup. Dobra. Nie wiem, co sobie ja dzisiaj zajmę się. Co on zrobił ten sąsiad? Zajmę dzisiaj się kultywatorem. I właśnie. Zajmuję się kultywatorem, ponieważ już się jesień się zaczyna. Jesień, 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 na typowe polski V2. Już się zaczyna, zaczyna. Już niedługo będzie jesień. Muszę wszystko wykultywować, żeby mieć jesień. I później będą siewy. Będę robił kukurydzę na kiszonkę, jej, jej. Prawie już koniec lata jest. Niedługo będzie uprawy jesienne.